Posprzątam dzisiaj warsztat sposobem z kanału Woodworking Tricks and Tips from America od Dużego Johna. Pozdrawiam. Yy, a więc tak, duży wentylator trzyfazowy ustawiam, żeby mi wprowadzał świeże powietrze do warsztatu. Dwa jakieś zwykłe wentylatory, żeby wyciągały to powietrze z warsztatu. I wszystko odkurzam y, dmuchawą do liści. Zaraz wszystko zobaczycie. W tym miejscu ustawiam duży wentylator, trzy fazy, ciągnie jak cholera. W tym miejscu dwa mniejsze wentylatory. Zaraz zobaczymy, jak sobie poradzą. I jeszcze tutaj duża dmuchawa do liści spalinowa, ogień. Jednak zamiana stron. Wentylator trzyfazowy wyrzuca powietrze, te małe wentylatory wtłaczają i wszystko powinno mi wyciągnąć. Jeden tip, jeżeli chcecie to robić, polecam założyć maskę, strasznie się kurzy. Następnym razem jak będę to znowu robił, bo to fajnie można sobie posprzątać półki, nie półki, wszystkie luźne rzeczy muszę w jedno miejsce albo po prostu jakoś to zabezpieczyć, no bo jednak przy dmuchawie, jak jest mocna, no to naprawdę wywiewa. Postaram się jeszcze ogarnąć jeden mocny wentylator, coś takiego jak ten na trzy fazy, naprawdę on jest mocny, który by mi wiał właśnie może do środka, ale jakieś parę zwykłych wentylatorów od ściany sobie ustawię, tak jak właśnie Big John tłumaczył. Na pewno zda to jeszcze lepiej sprawę. Moim zdaniem do cotygodniowego albo co jakiegoś tam, co projekt sprzątania warsztatu, genialne. Polecam.